Przed chwilą Ewa Bem śpiewała swój wielki przebój Pomidory, a przy moim telefonie dziennikarka T V N dwadzieścia cztery, prezes Fundacji T V N Nie Jesteś Sam, pani Katarzyna Kolenda-Zaleska. Dobry wieczór, pani Katarzyno.
Dobry wieczór, panie Tobiaszu, dobry wieczór wszystkim. Bardzo serdecznie witam.
Jest mi bardzo miło, że przyjęła pani moje zaproszenie do Radia Tobi F M. Bardzo,
A ja dziękuję za zaproszenie. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj porozmawiać. Wiem, że są wśród e, moich słuchaczy ludzie, którzy bardzo czekali na spotkanie z panią dzisiaj,
Dziękuję, bardzo dziękuję.
więc tym bardziej się cieszę. Pani Kasiu, mogę tak mówić, pani Kasiu?
Ale bardzo proszę, bardzo proszę, bardzo.
<laughs> Okej. Pani Kasiu, zanim porozmawiamy o działalności Fundacji T V N Nie Jesteś Sam i o jej idei, e, chciałbym panią zapytać o początki pani pracy dziennikarskiej. Od czego to się w ogóle zaczęło?
To się zaczęło bardzo wiele lat temu, aż nawet nie chcę myśleć, ile lat temu to było. Ale to było wtedy, kiedy w Polsce następował nasz wielki demokratyczny przełom, osiemdziesiąty dziewiąty rok. Ja wtedy byłam nastolatką i pracowałam w, przy Komitecie Obywatelskim przy Lechu Wałęsie w wyborach czwartego czerwca. Dla mnie ta data jest niezwykle ważna. To jest takie dla mnie generacyjne i przełomowe wydarzenie, które no, no, mnie ukształtowało jako człowieka i jako dziennikarza. Ja wtedy pracowałam przy, w Komitecie Obywatelskim przy Lechu Wałęsie w Krakowie jako osoba, która robi właściwie wszystko przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo to był taki wtedy czas, czas entuzjazmu i wszyscy chcieli cały czas pracować, żeby mieć w końcu wolną Polskę. Robiłam dokładnie wszystko. Podawałam kawę kandydatom na posłów i senatorów, jeździłam z nimi w teren, pokochałam kampanię wyborczą, ale też pisałam jakieś krótkie informacje dla prasy, dla, dla naszych zwolenników. I wtedy po tej kampanii jeden z takich wielkich dziennikarzy krakowskich, Maciek Szumowski, zaproponował mi pracę w nowo powstającym Czasie Krakowskim. To był pierwszy niezależny, po Gazecie Wyborczej naturalnie, ale w Krakowie pierwszy niezależny dziennik i ja tam zaczęłam pracować i robiłam właściwie wszystko. Pisałam o Radzie Miasta, która też wtedy się kształtowała. Pisałam o dziurach w moście, pisałam o tym, jak się zmieniamy.
I zaczęłam jeździć do Sejmu, bo no, w Sejmie się wtedy działo najwięcej. Zaczęłam jeździć do Sejmu i tam zaczęłam stopniowo poznawać wszystkich bohaterów tej naszej historii. Jacka Kuronia, Bronisława Geremka, Adama Michnika i kolegów dziennikarzy, z którymi potem się bardzo zaprzyjaźniłam. To był Tomek Lis, to był Andrzej Morozowski, Marysia Bnińska, która już nie jest dziennikarką, ale wtedy ją poznałam, Monika Olejnik. I myśmy wszyscy razem pracowali i relacjonowali te najważniejsze dla nas, dla naszej historii wydarzenia. I w którymś momencie przyszedł do mnie Tomek Lis, Jarosław Gugała i Tadziu Zwiefka i mówią: słuchaj, przyszłabyś do nas do telewizji, tak lubisz politykę, bo ja rzeczywiście kocham politykę i się fascynuję polityką. Przyszłabyś spróbować. Ja mówię, a właściwie dobra, po trzech latach pisania w gazecie mogę przyjść spróbować w telewizji. No i przyszłam spróbować na trzy miesiące, bo na tyle wynajęłam sobie mieszkanie w Warszawie i zostałam na dwadzieścia pięć lat. Także takie były początki.
Wie, wie pani co, bo ja znam wielu ludzi, którzy pasjonują się wręcz polityką tak jak pani. I zastanawiam się, co jest w tym temacie takiego fascynującego.
Dla mnie to jest to, że przede wszystkim polityka ma niezwykły wpływ na nasze codzienne życie, bo od decyzji polityków zależy, jak nasze życie będzie wyglądało, jakie będą podatki, jakie będą drogi, jak, jaka będzie debata publiczna, jak będziemy ze sobą rozmawiać.
Tak, to prawda.
To wszystko w jakimś sensie kształtują politycy. I to ucieranie się tych stanowisk to jest dla mnie fascynujące. Ucieranie się tych decyzji, jak to powstaje, jak oni ze sobą rozmawiają. To jest jedna sprawa. A druga sprawa to jest to, o czym rozmawialiśmy chwilę przed wejściem na antenę z panem i z pana mamą. Być, zobaczyć na żywo to, co się dzieje, być w centrum wydarzeń. Dla mnie to jest najważniejsze. Ja już naprawdę jestem reporterką przez wiele, wiele lat. Teraz jestem też publicystką, prowadzę programy, ale dla mnie największym szczęściem jest pojechać na przykład, jak się dzieje coś ważnego w Sejmie i być tam na miejscu, bo to jest kwintesencja pracy reportera.
Tak.
Reporter musi być na miejscu, nie może oglądać wydarzeń w telewizji, musi być na miejscu, musi to czuć, musi chodzić, rozmawiać, dowiadywać się, szukać newsów. Zdobycie dla mnie newsa to jest równie ekscytujące teraz, jak dwadzieścia pięć lat temu. Więc myślę, że dobrze wybrałam swój zawód, a jeszcze moja rodzina, mój tata, moja mama byli i są zresztą bardzo mocno zaangażowani w taką działalność społeczną, polityczną. Mój tato do tej pory, mimo że ma już ponad osiemdziesiąt lat, właściwie cały czas się zajmuje różnymi społecznymi sprawami. Także tak mnie ukształtował mój dom i ja po prostu to kocham. Kocham być w centrum wydarzeń.
Proszę sobie wyobrazić, że ja doskonale, może nie doskonale, ale pamiętam czasy, kiedy na przykład obrady Sejmu były transmitowane przez Telewizję Polską codziennie o godzinie dziewiątej i nawet proszę i nawet proszę sobie wyobrazić, że pamiętam panią relacjonującą właśnie te wydarzenia z Sejmu, a ja mam w tej chwili dwadzieścia siedem lat, ale jako, jako mały chłopiec rzeczywiście oglądałem takie rzeczy, chociaż jeszcze wtedy nie byłem świadomy, o co chodzi i w ogóle co się dzieje, nie?
Tak. Oj, trzeba było wcześniej wstać.
Ale, ale to...
No tak, to, to, tak. Trzeba było bardzo wcześnie wstać, ale to było rzeczywiście niesamowite być tam i patrzeć i relacjonować.
A jak, a jak wtedy wyglądała telewizja?
No wtedy, <clears throat> wtedy telewizja, bo ja wtedy pracowałam w telewizji polskiej, e, pracowałam w telewizji polskiej przez dziesięć lat. E, no to było troszkę inaczej, bo nie, po, na początku w ogóle nie mieliśmy żadnej konkurencji, zupełnie żadnej. E, dopiero później powstał T V N. E, ja bardzo szybko w tym
Tak.
T V N-ie się znalazłam. E, I, e, i właściwie ona niczym się nie różniła od tego, czego jesteśmy świadkami dzisiaj, tylko różnica była jedna, właściwie zasadnicza, bo z wyjątkiem obrad Sejmu nie było telewizji takiej dwudziestoczterogodzinnej, nie było T V N dwadzieścia cztery, nie było T V P Info. Właściwie wszystko, co ludzie się dowiadywali o tym, co się dzieje w świecie, dowiadywali się o dziewiętnastej trzydzieści z wiadomości. I ja wtedy właśnie oprócz relacjonowania Sejmu robiłam też materiały do wiadomości. Także troszkę to było inaczej z takiego względu, że nie było tej, tej potrzeby szybkości. Znaczy trzeba było zrobić materiał na odpowiednią godzinę, ale nie było tak, że wszystko się dzieje tu i teraz i jest cały czas na bieżąco relacjonowane. Więc to jest z jednej strony mała różnica, bo właściwie praca polega na tym samym, na zdobywaniu informacji, rozmawianiu z ludźmi, nagrywaniu wypowiedzi, nagry-, robieniu wywiadów, ale z drugiej strony ta szybkość, która teraz jest, bardzo, bardzo no, też zmieniła dziennikarstwo, ale też niestety mam takie wrażenie, że zmieniła jakość dziennikarstwa, bo bardzo wpływa na wszystkich, mam nadzieję, że na mnie jeszcze nie, właśnie potrzeba tej szybkości. A tu trzeba jednak trochę refleksji, trzeba się zastanowić, żeby coś powiedzieć, powiedzieć sensownie, z, z jakąś myślą, z jakimś kontekstem, z jakimś backgroundem. A czasem jak idę do Sejmu, pomijając naszych dziennikarzy T V N dwadzieścia cztery, którzy są niezwykle doświadczeni, to ja tam widzę bardzo wiele ludzi, którzy no, czasem nie potrafią um, powiedzieć, kim kto jest. No to to ich dyskwalifikuje.
No tak, to prawda. <laughs> Dziś prowadzi pani rozmowy z politykami w programie Fakty po Faktach. I mam takie pytanie, czy była jakaś taka e, rozmowa, która była dla pani szczególnym wyzwaniem, która, która była dla pani najtrudniejsza, bo tak obserwując to, co się dzieje dzisiaj w polityce, to rozmawiać o polityce w taki sensowny, powiedziałbym, taki zrozumiały i taki spokojny nawet sposób jest dzisiaj bardzo trudno.
To znaczy, ja może powiem tak, że każda, każda rozmowa, każdy program jest dla mnie wyzwaniem, bo ja tego, czego się boję najbardziej, to wpadnięcia w rutynę. Bo jak, się, jak człowiek wpadnie w rutynę, to wtedy nic nie robi z pasją, a ten zawód ma tylko wtedy sens, kiedy się coś robi z pasją. Więc nawet jak przychodzą do mnie goście, no powiedzmy nie z tej najwyższej politycznej półki, ale to jest też trochę niższej, to ja każdą taką rozmowę traktuję tak samo, z taką samą ciekawością, choć czasem mam wrażenie, że wiem, co polityk odpowie na moje pytanie, bo jednak trochę się też zmieniło życie polityczne i sami politycy. Wtedy, kiedy rozmawialiśmy o tych początkach moich i o pracy w Sejmie, jeszcze w Telewizji Polskiej, było zupełnie inaczej w tym znaczeniu także, że politycy mówili własnym głosem.
Tak.
Nikt im nie przekazywał tak zwanych przekazów dnia. Znaczy macie mówić to bez względu na to, jakie jest pytanie, bo taka jest linia partyjna. Wtedy było inaczej, bo wtedy politycy mówili sami z siebie, co im w duszy grało. Ja to wolę, bo ja lubię taką prawdziwą, autentyczną rozmowę, a nie polityka, który, i to muszę powiedzieć, że, że to nie dotyczy tylko jednej opcji politycznej, ale każdej. Każde, każda opcja, czy to jest koalicja, czy obóz rządzący, ma swój przekaz dnia i politycy przychodzą i zaczynają klepać ten przekaz dnia i ja po prostu wtedy dostaję białej gorączki, bo ja chcę rozmawiać, ja chcę się czegoś dowiedzieć, ja jestem ciekawa, co ten człowiek naprawdę myśli, a nie mogę się dowiedzieć, skoro ten człowiek recytuje przekazy dnia.
Tak.
Więc ja bardzo często staram się zapraszać takie osoby, które mi, od których się coś naprawdę mogę nauczyć, którzy mi przekażą naprawdę coś, co jest inne, z jakiś inny punkt widzenia. Ja uwielbiam rozmowy z profesorem Adamem Strzemboszem, z profesor Ewą Łętowską. To są wspaniałe, wspaniali rozmówcy, wspaniałe rozmowy. Uwielbiam rozmowy z Marcinem Królem, który jest politologiem i który pisze książki i naprawdę ma to wszystko przemyślane. Lubię rozmowy z ludźmi, którzy mają naprawdę pewne rzeczy przemyślane tak do spodu, a nie klepią tylko to, co im ktoś każe. Więc, więc takie rozmowy lubię najbardziej. Lubię wzruszające rozmowy, na przykład ostatnio miałam parę takich rozmów z powstańcami na, z okazji rocznicy Powstania Warszawskiego. To są niezwykle emocjonujące i niezwykle wzruszające rozmowy, do których nawet trudno się przygotowywać, bo ja jestem kujon, ja zawsze byłam kujonem i ja się niezwykle precyzyjnie przygotuję do takich rozmów, a czasem te rozmowy idą w zupełnie innym e, kierunku, bo, bo, no bo to są wzruszenia, to są emocje i takie rozmowy też są bardzo trudne. Ostatnio miałam dosyć trudną rozmowę, z, e, na którą jechałam do Gniezna, do prymasa Polski, arcybiskupa Polaka. To była, to było dla mnie wielkie przeżycie i bardzo trudna rozmowa, bo po pierwsze dotyczyła mojego kościoła, który znalazł się na krawędzi i w sytuacji bardzo trudnej. I mi jest też ciężko o tym rozmawiać, bo to jest mój kościół i moja wspólnota. I chciałam, żeby ta rozmowa dobrze wyszła. No mam nadzieję, że dobrze wyszła, bo z jednej strony myślę, że zachowałam tą swoją dziennikarską pasję, a z drugiej strony też chciałam, żeby w tej rozmowie była jakaś, jakaś refleksja i także jakaś delikatność w stosunku do wspólnoty, do której ja też należę.
Czy ta rozmowa była po filmie Braci Sekielskich?
Tak, dokładnie. Ta rozmowa była po filmie Braci Sekielskich. Dokładnie parę, parę dni po publikacji, kiedy już było wiadomo, że kilka milionów Polaków, czy nawet kilkanaście milionów Polaków obejrzało ten film i Kościół, Kościół musiał się zmierzyć z tym problemem.
Bo właśnie nie byłem pewny, czy to, czy to było po filmie Braci Sekielskich, czy nie. Oczywiście pamiętam, że była taka rozmowa, nawet ją pamiętam, oglądałem rzeczywiście to, ten boom na Kościół, który e, jakby wyszedł po filmie Braci Sekielskich i ten, to zainteresowanie było po prostu, no powiedziałbym takie, chyba żaden film nie wzbudził takiego zainteresowania jak dotychczas.
Tak, tak, tak. Tak, wydaje mi się, że tak, że to był, to był w pewnym sensie przełomowy, chociaż po tych paru tygodniach od czasu emisji filmu widać, że, no, że sytuacja nadal jest trudna, tak bym to bardzo delikatnie ujęła.
No tak. Pani Kasiu, przejdźmy w takim razie do tematu Fundacji T V N Nie Jesteś Sam, bo od dwa tysiące szesnastego roku jest pani prezesem tej fundacji.
Tak.
Chciałem zapytać, jaka jest taka ogólna idea, taki ogólny zamysł działalności Fundacji T V N Nie Jesteś Sam? I też mam takie pytanie, czy każda osoba niepełnosprawna, każda osoba, która potrzebuje pomocy, może się zwrócić do fundacji o pomoc?
Od razu odpowiem na to drugie pytanie. Każda osoba, która potrzebuje pomocy, może się do nas zwrócić i my w miarę naszych oczywiście możliwości zawsze staramy się pomóc. My pomagamy, naszą ideą główną jest to, żeby pomagać tym, którzy, którzy no mają, żeby się dzielić, żeby ci, co mają więcej, dzielili się z tymi, co mają mniej i co mają ciężej. I my przede wszystkim staramy się pomagać w takim codziennym życiu, to znaczy przekazujemy pieniądze na rehabilitację osób niepełnosprawnych, na turnusy rehabilitacyjne, przekazujemy pieniądze na leki osobom potrzebującym. I to jest główna, główna oś naszej działalności. My nie robimy wielkich, spektakularnych akcji, a, dlatego że uważamy, że my, jest tyle osób, które potrzebują takiej codziennej pomocy, żeby kupić po prostu lekarstwa albo żeby właśnie mieć rehabilitanta, kiedy to jest potrzebne, że nie, nie ma sensu, żebyśmy się rzucali z motyką na słońce i próbowali jakieś wielkie, nie wiem, budować szpitale czy coś takiego. To my nie jesteśmy od tego. Od tego jest Jurek Owsiak, który kupuje sprzęt. Oczywiście my współpracujemy z Jurkiem Owsiakiem. Kupiliśmy już dwie karetki i w najbliższym czasie kupimy następną karetkę. Oczywiście pomagamy też na przykład szpitalom, kiedy zwraca się do nas szpital, że, że po prostu nie ma pieniędzy na, na, na przykład na łóżka przeciwkoodleżynowe, to my w miarę naszych możliwości no nie kupimy trzydzieści takich łóżek, bo po prostu nie mamy na to pieniędzy, ale na przykład kupimy pięć, to też będzie dużym wsparciem. Udało nam się wyremontować oddział szpitala w Warszawie, udało nam się wyremontować oddział szpitala w Centrum Zdrowia Dziecka, jeszcze w, w, w czasach, kiedy pani Bożena Walter była prezesem fundacji. Teraz właśnie kończymy remont w szpitalu przy ulicy Banacha w Warszawie. Udało nam się zbudować Centrum Profilaktyki Onkologii. No, to są takie te nasze główne, główna działalność. Cały czas apelujemy o pieniądze, bo im więcej ludzie dadzą pieniędzy, im bardziej będą się chcieli podzielić tym, co mają, tym więcej my możemy zaoferować naszej pomocy. Więc także za pośrednictwem pana radia, ja tu zwracam się do wszystkich, którzy mają taką chęć i, i chęć czynienia dobra, mówiąc krótko, bo to na tym to polega, żeby także wpłacali na naszą fundację, czy to jeden procent podatku, czy, czy es em esy, to już dowolnie. Wszystkie informacje są na naszej stronie. My mamy stronę Fundacja T V N Nie Jesteś Sam, strona internetowa, na której też można dokonać wpłat, a przede wszystkim poprzez tą, tę stronę można wysłać do nas maila, czy można zwrócić się o pomoc i my każdą taką prośbę rozpatrujemy i oczywiście w miarę możliwości pomagamy.
Wie pani, co mi się strasznie podoba w takich fundacjach jak T V N Nie Jesteś Sam, czy w Fundacji Jurka Owsiaka, że te pieniądze są owszem zbierane, ale te pieniądze są zbierane na konkretne cele, prawda? I te, i te cele są realizowane, bo ja teraz miałem takie przemyślenia, zanim zadzwoniłem do pani, że dzisiaj mam wrażenie, że żyjemy w takich czasach, że nie sztuką jest na przykład gromadzić pieniądze, a skupić się, bardziej są ważne, że tak powiem, cele do zrealizowania.
Tak, tak.
To, co robi Jurek Owsiak, nie? Że
Tak, no Jurek Owsiak jest jedyny w swoim rodzaju. To, jak on potrafi mobilizować ludzi i wydobywać z nich dobre cechy, to jest naprawdę coś niewiarygodnego. To jest jeden, jedyny.
dzisiaj, dzisiaj po prostu, pani Kasiu, moim zdaniem dzisiaj są potrzebne, jeśli są zbierane pieniądze, to na konkretne cele, bo proszę zwrócić uwagę, jak wiele jest zbiórek publicznych różnego rodzaju. Naprawdę jesteśmy tym zalewani, prawda?
Tak,
A na takie konkretne cele, nie wiem, tak jak Jurek Owsiak chociażby, zbierają podczas finału pieniądze na leczenie kardiochirurgii czy dla seniorów. Co roku jest tak naprawdę inny cel.
tak, tak.
Czy tak jak państwo zakupujecie karetkę do jakiegoś tam szpitala, remontujecie szpitale, to jest konkretne, konkretne moim zdaniem działanie.
Tak.
Że
Tak, mi się wydaje, że to ma największy sens, bo my wtedy wiemy, jakie są potrzeby i wiemy, czego kto potrzebuje i wtedy możemy się na tym skoncentrować. I to myślę też, że dla ludzi jest, którzy dają, to też jest ważne, że oni wiedzą konkretnie, na co dają.
tak, że, że nie daj, że nie dają konkretnie na fundację na przykład, tylko na jakiś określony cel.
Tak, tak, tylko tak, dokładnie tak, dokładnie tak, my mamy takie samo przekonanie.
Właśnie, właśnie to jest fajne i takim ideom jak najbardziej kibicuję.
Dziękujemy.
Mam, mam jeszcze takie pytanie odnośnie zbliżającego się wielkiego meczu. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i T V N. Na jaki cel w tym roku będą zbierane, będzie dochód z meczu?
My tak samo jak w zeszłym roku będziemy kupować karetkę, bo to jest dla nas, dla dwóch fundacji, które robią wspólnie, wspólnie robią jakąś jedną rzecz, to, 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 to jest najłatwiej właśnie się porozumieć co do tego, że, że to będzie karetka. W związku z tym już w zeszłym roku kupiliśmy karetkę dla, dla noworodków. Ta karetka była wspaniale wyposażona w najnowocześniejsze przyrządy potrzebne, kiedy na przykład się przewozi noworodka, nawet nie niemowlę, tylko noworodka taką karetką, bo to musi być bardzo precyzyjna aparatura i te, te nasze karetki, które kupujemy wspólnie z Jurkiem Owsiakiem, są właśnie wyposażone w taką najnowocześniejszą aparaturę, która oczywiście e, kosztuje. I w tym roku tak samo.
A jak, a jak to się odbywa, ta cała procedura, że na przykład, ym, że zapada decyzja, że w tym roku kupujemy karetkę dla tego i tego szpitala? Jak to się odbywa?
My wiemy mniej więcej, bo mamy takie rozeznanie, które szpitale mają jaki sprzęt. Jurek Owsiak to doskonale wie, bo on współpracuje bardzo mocno ze szpitalami. My mniej, bo jak mówiłam wcześniej, my się raczej koncentrujemy na takich jednostkowych przypadkach, czyli na konkretnych e, osobach, dzieciach naszych podopiecznych, których mamy od wielu, wielu lat.
Aha.
I Jurek przychodzi na takie spotkanie i mówi, słuchajcie, no zgłosił się do mnie szpital w Poznaniu, w zeszłym roku było właśnie dla Poznania, zgłosił się szpital w Poznaniu, no nie mają karetki dla, dla dzieciaków. No to mówimy, dobra Jurek, jak tak uważasz, to, to, to świetny pomysł. Także my wiemy, że po prostu każdy szpital czegoś potrzebuje, bo sytuacja w służbie zdrowia jest taka, jaka jest. W związku z tym tutaj jest też kwestia zaufania. My mamy pełne zaufanie do Jurka Owsiaka. W związku z tym, jeśli on nam coś sugeruje, to, to my z reguły to przyjmujemy. I to jest na zasadzie zaufanie.
Rozumiem.
Zaufanie między nami jest ogromne i to, to jest podstawa.
Jak, jak dzisiaj ważne jest, prawda, mieć do siebie zaufanie, prawda?
Tak, to jest naj, najważniejsze.
I, i życzyłbym nam wszystkim chyba, abyśmy mieli, abyśmy mieli do siebie po prostu zaufanie, bo, bo dzięki temu chyba świat będzie piękniejszy i nie będziemy się kłócić o byle co, tylko będziemy po prostu współpracować ze sobą.
O, ja też. <laughs> No właśnie. Tak, i, i tego nam wszystkim życzę. I Polsce, i, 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 i nam jako społeczeństwu, i, i nam jako wspólnocie.
A też jeśli chodzi o różnego rodzaju wasze akcje, to też wspomnijmy o tym, że w programie Milionerzy też są zbierane pieniądze na wasze cele.
Tak, to prawda, my wykorzystujemy jak możemy telewizję T V N, która no jest oczywiście właścicielem, można tak powiedzieć, czy jest związana z fundacją, bo to jest w końcu Fundacja T V N, nie jesteś sam, więc tylko kiedy możemy wykorzystać jakiś program i nasze gwiazdy do tego, które są bardzo otwarte i bardzo chętnie nam pomagają, to jeśli tylko, ich tylko jest taka możliwość, to właśnie wykorzystujemy, czy to w, w Milionerach, czy, czy, czy w całej akcji misiów, którą mamy na Boże Narodzenie i te misie są bardzo chętnie kupowane, a cały dochód idzie właśnie na, na Fundację T V N. Nasze gwiazdy też zawsze nam pomagają. Ostatnio zorganizowaliśmy taką akcję Zdrowia Dziecka, gdzie nasi dziennikarze, nasze gwiazdy z show biznesu przychodziły do dzieciaków, czytały im książki, a przed Bożym Narodzeniem zorganizowaliśmy takie duże spotkanie z dzieciakami, z balonami, z pieczeniem, no pieczeniem to może przesadzam, ale dekorowaniem pierników, ze śpiewami, śpiewanie kolęd było, także te dzieci myślę, że były bardzo zadowolone, więc staramy się, staramy się zawsze coś takiego zorganizować.
Re-, rewelacja, rewelacja.
<laughs> Cieszę się.
Bardzo mi się to podoba, jestem za. Pani Kasiu, bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę i mam taką prośbę.
Dziękuję.
Proszę jeszcze ze mną zostać przez moment, dobrze, bo będę miał do pani pewną prośbę o pomoc w dotarciu do jednej osoby, dobrze?
Dobrze, oczywiście.
To zaraz jak skończymy rozmowę i zejdę z anteny, wrócę po prostu do pani.
Dobrze.
Ja zostawiam was na razie z muzyką z polskich seriali, a ja wracam na moment do pani Kasi.